Dzień dobry, dzień dobry. Ja się nazywam Damian Bugański, a to jest kanał Człowieku Rusz się. A nie, czekaj. To nie ten kanał, to ten kanał. Stary, to żadna pomyłka, są w dobrym miejscu. Słuchajcie, to jest nowy kanał, o którym wam już coś wspominałem. Kanał Rób Ruch. Jest to kanał typowo treningowy. Jeśli lubicie tego typu ćwiczenia, że odpalacie sobie film i robicie trening razem ze mną, przed ekranem, we własnych domach, to na tym kanale będą właśnie takie treści. No i na pewno będzie tutaj przeniesiona cała seria rozruszników porannych, czyli takiej pięciominutowej porannej gimnastyki, którą można robić codziennie dla zdrowia, dla sprawności i dla dobrego humoru. A będzie też dodatkowa seria o nazwie Rób Ruch, czyli tak jak ten kanał, gdzie będziemy się skupiać na wzmacnianiu, na budowaniu kondycji, na budowaniu mobilności. To będą takie piętnasto-dwudziestominutowe treningi ogólnorozwojowe na całe ciało. Głównie bez sprzętu, głównie w warunkach domowych i będę się starał, żeby to było maksymalnie dla Was wygodne, przystępne i żebyśmy mogli sobie wspólnie trenować. Na kanale Człowieku Rusz się będą treści edukacyjne z tej samej tematyki, czyli z zakresu zdrowego stylu życia, a tu będziemy wspólnie trenować. Zapraszam do tego, żeby kliknąć subskrypcję, bo będzie się tutaj działo bardzo dużo, żeby zaznaczyć oczywiście wszystkie powiadomienia, żeby nic Was nie pominęło. No i widzimy się już na treningu u Was w domu. Do zobaczenia. Cześć!